Witam, dzisiaj omówimy sobie Ravena, zapraszam. Raven to tajny agent O N Z specjalizujący się w infiltracji i skrytobójstwie. Korzysta z technik ninjutsu, które również używa do walki. Jego bezpośredni przełożeni to Victor Chevalier i Master Raven. Ciężko powiedzieć coś o Ravenie, bo ta postać od swojego debiutu jest tajemnicza. Wiedzcie jedno, że należy do tych dobrych.
Witness the results of my training.
Get ready for the next battle. Tekken eight. New Challenger! Raven!
Raven na początku trafia B jeden i przechodzi w stance Soul Zone i robi nim czwórkę. Po trafieniu jest w pozycji full crouch i robi F C D F trzy plus cztery. Następnie Jin próbuje zaatakować i dostaje back turn reversal F jeden plus dwa. W następnym klipie widzimy, jak Raven blokuje podcinę Jina i kara swoim W S trzy dwa i w combo robi D F jeden cztery, robi ground breaka i kończy Q C F trzy. Teraz możemy zobaczyć, jak Raven robi W R trzy na bloku i przechodzi w backturn. Następnie robi backturn F cztery jeden i od razu przechodzi w Soul Zone, po czym od razu robi Soul Zone jeden cztery. Tutaj Raven wybija swoim D F dwa trzy, potem wybija do Tornado swoim B dwa cztery dwa i kończy combo D B dwa jeden jeden. Warto wspomnieć, że każdy przycisk trzeba nacisnąć idealnie, kiedy postać trafi ciosem. Także te kombosy są pozornie łatwe.
Non c'è spazio per i dilettanti. It's not over yet.
W końcu możemy zobaczyć combo z hitem. Raven crashuje S S cztery Claudio swoim U F trzy i podbija D F jeden, po czym uruchamia Heat Burst dwa plus trzy i trafia Claudio, wybijając go do boundu. Następnie precyzyjnie Q C F jeden dwa w Tornado, uruchamia Soul Zone i robi jeden plus dwa i kończy combo F F dwa. Kolejny pokaz z hitem, jak Raven uruchamia Soul Zone dwa i trafia Heat Smasherem dwa plus trzy.
Razem mamy kompletny rollercoaster ruchów. Raven trafia na counter hicie swoim Q C F dwa, po czym uruchamia hit, trafiając jeden plus dwa. Podbiega i robi W R trzy cztery, które wywiera presję. Następnie wywiera kolejną presję poprzez backturn dwa dwa jeden. Na końcu Claudio chciał mieć swoją kolej do ataku, ale jego atak został sparowany Utsemi. Ostatnim combo z hitem to jak Raven podpuszcza swoim backturn dwa, po czym trafia backturn cztery i wchodzi w hit dash. Podbija swoim F F cztery i od razu robi D B dwa jeden Soul Zone trzy dwa, po czym kończy combo B jeden plus dwa. W końcu robi swój ulubiony cios, czyli F F trzy, który jest bardzo szybki i skuteczny, i kończy to Rage Artem.
You won't see this coming.
Muszę przyznać, że ten Rage Art należy do topki Rage Artów w Tekkenie osiem.
Go to hell. Nothing personal. My ninjutsu has evolved to a new level.
Dużo osób myśli, że twórcy wzorowali się na filmowym Blade'zie w roli Wesleya Snipesa, tworząc Ravena. Nic bardziej mylnego. Tak naprawdę wzorowali się na postaci Simona Phoenixa z filmu Człowiek Demolka, który również był grany przez Wesleya Snipesa. Harada w wywiadzie podkreślał, że wzorowali się na fryzurze i twarzy, ale chcieli mieć po prostu czarnoskórego ninja. Tatuaż na lewym ramieniu Ravena to japoński napis w stylu kanji Shi, czyli śmierć. Pochodzenie Ravena jest nieznane, jednak podczas prezentacji Tekkena sześć na Gamescomie można było się dowiedzieć, że Raven pochodzi z Kanady. Po premierze Tekkena sześć zmieniono tą informację z powrotem na nieznane. Jeden z operatorów Ravena, gracz o pseudonimie Phantom, jest znany z tego, że uwielbia swoją postać. Na Lions Denie po porażce z Devilem zrobił salto, jednak nie zawsze akrobacje mu wychodzą. Zobaczcie sami.
Eh, sì, infatti sì, lo hai scritto anche su Facebook e quindi
Certo, è già, è già andata così.
eh, sì, sì. Eh, ecco The Phantom.
Phantom, ti saluta Ruken. Attenzione, attenzione, c'è l'entrata di The Phantom.
Phantom sta facendo...
È morto.
Che è successo?
<laughs>
Qui niente, eh, si è tolta l'immagine.
Si è tolta la vermiglia. Scusate ragazzi, c'è
Allora,
<laughs> Nie próbujcie tego w domu, ani na turniejach. Szanowni, dziękuję bardzo za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że się podobał, chociaż minimalnie. To jest ostatnia forma takiego filmu, jakiego zrobiłem. Z Zafiną będzie zupełnie inna forma nagrywania i zmontowania tego, z powodu tego, że Tekken osiem jest już praktycznie na wyciągnięcie ręki. No i myślę, że nie ma sensu po prostu wyciągać trailerka i go po prostu e, rozszczepiać na części i omawiać wszystko po kolei. Myślę, że będzie lepsza forma i bardziej wam przepasuje. Ciekawostki będą i tak dalej, tylko tak jak mówię, forma prezentacji postaci nieco się zmieni. No, także ja zapraszam na e, streama z Tekkena osiem, który mam nadzieję, że będzie w piątek, o ile paczka do mnie dojedzie. Wiecie, ja się czuję takie dziecko, nie? Takie małe, które widzi prezent na szafie, ale nie może sięgnąć, bo jestem za niski i nie mam taboretu, żeby wziąć ten prezent. I czekam, jak mama przyjedzie z pracy i sięgnie ten prezent i mi go da. Właśnie tak się czuję. Mam nadzieję, że jeszcze raz film się podobał. Życzę miłego wieczoru bądź dnia. Trzymajcie się, cześć!